Cześć, cześć! Tu Bruder Fan.
Siemanko!
Dzisiaj trochę późno, ale my tutaj jesteśmy w ferworze przeprowadzkowym. Dzisiaj... Oj, uważaj, Antek! Uważaj!
Żebyś nie podarł tego.
No już coraz cięższy, co? Dobra, ja go tutaj przełożę. Dzisiaj piętnasteczka. Kto otwiera?
Ja!
Może razem.
Nie, razem, razem. Daj.
Dobra, teraz
Teraz my.
Justyna kawałek.
No. Dobra, teraz resztę chyba ja.
No, co tam mamy? Dawajcie.
Weź udział w akcji Pozdrawiam Cię ciepło do dzieła!
Jaki akt?
Słuchajcie, ta akcja to są kartki dla samotnych i starszych osób.
Dobrze, że jest mama w akcji rozpoznawczej.
Na zdrowie.
<laughs> I my już dzisiaj te kartki przekazaliśmy, także zadanie w kościele
W kościele. Osobom samotnym, którzy nie mają rodziny, kupiliśmy im skarpetki i daliśmy takie laurki wykonane przez dzieci.
z życzeniami i mamy nadzieję, że dla kogoś zrobią miłe święta.
Czekaj, czekaj.
I chociaż trochę uśmiechu wywołają. Pamiętajcie, jeśli macie możliwość, to zróbcie dla kogoś coś miłego. No zobaczcie, co tu się dzieje. My uciekamy. Antoś, co tam się dzieje?
Tak. Nie wiem.
Antoś chyba idzie na chwilę farmerować. Tata, co ty na to?
Na Farming Simulator 20, 2022.
A wczoraj nie grał.
No.
Taty nie było wieczorem, nie grał.
No, nie grał, nie grał.
Także dzisiaj jeszcze może. Antoś, taki mała aktualizacja. Antoś jest zdrowy, idzie jutro do szkoły. A Justyna?
O nie!
Justyna!
Justyna, czy ty jutro idziesz do przedszkola?
Oh no! Tata!
Idziesz?
Oh no! Oh no!
Oh no!
Oh no, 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 no!
Pokaż się ty.
Oh no!
<laughs> Oh no!
Oh no! Oh no, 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 no!
Oh no, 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 no!
Antoś jutro idzie do szkoły, tata idzie do pracy. Cieszysz się, czy też
Tak.
Siema,
A ja będę dzidziusia mojego lulał tutaj.
taki śpiew?
<laughs>
A Justyna zostaje w domu, bo zagiloniona jest.
Lulaj! O, masz mieszankę piżamy!
Ale może we wtorek już pójdzie.
No, dobra.
Także trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!
Pa.